Wszyscy chyba już uwierzyliśmy w powiedzenie, że jesteś tym, co jesz. Bardzo trudno już, to też wiemy, bardzo trudno jest, to też już wiemy, yy, znaleźć zdrowe jedzenie. Jedzenie, które dostarcza naszemu organizmowi wszystkich potrzebnych składników. Mamy dzisiaj na naszym śniadaniowym stole pomidory. Piękne, czerwone, na gałązce.
Pachnące może jeszcze, a nie bardzo.
Ech, niczym nie pachną.
Nikt nim, no właśnie, tak jest.
Niczym nie pachną. Nie pachną na pewno pomidorem. Dlaczego?
Może zacznijmy od tego fajnego zdania, które pani powiedziała. Jesteś tym, co jesz. Ja to zawsze modyfikuję. Jesteś tym, co wchłoniesz. Bo zjeść możemy różności, ale to, co wchłoniemy, dopiero to się liczy. A wracając do tych pomidorów, no to rzeczywiście w tej chwili pomidory dzisiaj uprawiane, jak ktoś wcześniej urodzony pamięta, to nie są takie same pomidory, jak były czterdzieści lat temu na przykład. To, to jest różnica.
Tamte po prostu my teraz jak stare zgredy będziemy mówić, ale, ale one były mięsiste, one smakowały, one pachniały przede wszystkim.
<laughs> Chyba tak. A nie no. Miały zapach inny, tak, a przede wszystkim, i kiedy się, tak jak mówiliśmy wcześniej, popatrzy na zawartość minerałów, to tamte, że tak powiem, czterdzieści lat temu pomidory uprawiane, miały cały garnitur tych minerałów, o które nam chodzi.
Pachniały.
A teraz tak, tak.
Przede wszystkim miały potas zdrowy dla naszego serca i mówiło się także, no ja nie wiem, chyba że to była propaganda komunistyczna, że w pomidorach jest więcej witaminy C niż w cytrynach i pomarańczach razem, razem wziętych. Stąd chętnie po te pomidory sięgaliśmy.
No tak, i one były niezwykle smaczne. Ja pamiętam jeszcze ten czas, kiedy ja wyjechałem z Polski i pojechałem do Australii, bo tam spędziłem dwadzieścia jeden lat. I nie zapomnę tego wrażenia, które my, Polacy, tam mieliśmy, że szliśmy do sklepu, kupowaliśmy warzywa, pięknie wyglądające, zaczęliśmy je jeść i to się jeść nie dało.
Bez smaku.
Bez smaku. Ja pamiętam jak dzisiaj, kiedy zobaczyłem pierwszy raz ogórka wtedy yy, i ja nie mogłem wierzyć, że to jest ogórek. To była taka trocina. My tą trocinę dzisiaj też mamy sami.
No to co, jak decydujemy się na kupno pomidorów, bo jednak je lubimy, one są piękne, kolorowe, to co, zaczynamy od tego, żeby je wąchać?
No, uwielbiam pomidory. Powąchać. Mm. Trzeba powąchać. To jest taki pierwszy test. Oczywiście nikt nie powie, że to jest naukowy <laughs> test jakiś, bo nadal nie wiem dokładnie, ale tak, ale proszę popatrzeć, to tak, to samo się dotyczy, to samo dotyczy truskawek.
Zwłaszcza jak one są jeszcze zapakowane w foliowym woreczku i
Popatrzmy, te truskawki takie prawdziwe naprawdę, czy powiedzmy bardziej ekologiczne, tak sobie powiedzmy, one przede wszystkim najpierw mm, y, zauważamy ten zapach charakterystyczny truskawek fajny. No to już jest jakiś tam wskaźnik, czy on odzwierciedla prawdę, prawdę i tylko prawdę, Trudno jest powiedzieć, ale nie wiem.
Co jest, a czego nie ma w tych pomidorach, które kupujemy teraz i które jemy?
No tak jak zbadano, przede wszystkim pokazano, że został sam potas. Niezłe to też jest.
Serducho nasze się ucieszy.
Oczywiście, no, serducho potrzebuje również sporo magnezu tak samo, ale no jest ten potas. Natomiast nie stwierdzono obecności na przykład właśnie likopenu. Ja nie mówię, że w każdym pomidorze tak jest, bo oczywiście nie jesteśmy w stanie przebadać wszystkich upraw u każdego rolnika i tak dalej. Niemniej jednak ogólnie rzecz biorąc, te badania, które przeprowadzano, wskazują na to, że no niewiele jest. To tak samo jak w jabłkach. Mamy tu piękne jabłko, prawda? Ale po pierwsze, również witamina C, która w tym jabłku powinna być zawarta, ta naturalna, też stwierdzono, że jest jej co najmniej połowa czy siedemdziesiąt procent mniej niż tych jabłek dawniej, dawniej kiedyś uprawia-, hodowanych. To jest jedna sprawa. Druga sprawa niezwykle ważna to jest to, że mówi się często, że one są czymś tam pryskane. Są. I tak, w zależności od jabłka,
Żeby się ładnie wybarwiły, żeby błyszczały. No to akurat jest całkiem nieźle, bo jest wybarwione z jednej strony, teoretycznie słonko powinno wybarwić, <laughs> ale jak do końca nie mamy też pewności.
tak, ale tak, tak, dlatego proszę zwrócić uwagę na to, że wiele jabłek, zanim trafi, o, właśnie na nasz stół i mamy je spożywać, jest już poddane opryskom czasami dwudziestokrotnym, zanim trafią na nasz stół. W Stanach Zjednoczonych to jest trzydzieści razy sprejowane, a ostatnio dowiedziałem się od pana doktora Henryka Różańskiego, który powiedział coś niesamowitego, że w Stanach, po, po, powtarzam, mam nadzieję, że jeszcze nie w Polsce, jabłka są opryskiwane streptomycyną, antybiotykiem. No to już mi ręce opadły. Także z kolei znowu wiemy o tym, że ta najzdrowsza część jabłka jest tuż pod skórką, prawda? No, ale teraz wiedząc o tym, że, że to może być coś, co zawiera te toksyny, my obieramy te jabłka. No to co nam pozostaje do zjedzenia?
Więcej o owocach w przyszłą sobotę.